To jest... Co? Co? Tak to się zmieniło? Tak to się zmieniło? Ja pierdzielę.
Wherever love goes, there is also misery.
Siemaneczko wszystkim, z tej strony Laczek, witam bardzo serdecznie w następnym odcineczku z gry. Zobaczmy oczywiście Layers of Fear 2. Tak, i teraz patrzcie się na górę. Ty, to jest czaszka, to się skapać, to jest wielka, olbrzymia czaszka i nie wiem w ogóle, co ona oznacza. Tak szczerze mówiąc. Czekajcie, my jesteśmy w labiryncie. Trochę się cykam, bo ja nie wiem, czy on się na mnie patrzy, czy on będzie wykonał jakieś sztukę, że będzie mnie... On mnie atakuje, on mnie atakuje, on mnie atakuje. Uciekamy. Nie! Dobra. Kurczę, tak szczerze mówiąc, mam mały dylemat, nie będę tego ukrywał. Bo jesteśmy na takiej ścieżce, ale... Okej. Dobra, i tu mogę się schować, jak widzę. Dobra, chowajmy się tu. Nie! Dobra, i co? Teraz mogę szybko to przebiec? Dawaj, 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 dawaj! What the fuck? Aha, dobra, dobra, widzę. Laczek, tu już ciemno! Aż za ciemno. Dawaj, dawaj, dawaj! Uff. Dobra, ej, trochę się cykam, bo szczerze mówiąc, nienawidzę labiryntów. O cholera, o nie, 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 nie. Dobra, a on kręci w kółko, czy co on robi? Jak to wygląda? Jak to wygląda sytuacja? Trzeba to zbadać. On kręci w kółko, więc według mnie najprościej będzie, aby za tym po prostu pobiec. No. Dobra, biegnij, biegnij, biegnij. No, miejmy nadzieję, że nic się nie stanie. Okej, mamy tu jakąś skrytkę. Tu mamy następną skrytkę, ale to nie o to chodzi. Biegniemy dalej przed ciebie. Okej, gdzie ja w ogóle jestem? Nie mam zielonego pojęcia. Schowajmy się tu. Dobra, teraz powinniśmy... Poczekaj, myślę, że tu będzie następny atak jego. O, coś leci. No, tak myślałem, dobra. Teraz podajmy to. O nie, nie, nie! Nie ma. Okej, widzę, że jakoś spokojnie jest. Nie, jak widzę, nie jesteśmy zbytnio spokojni. Czekajcie, jak to działa? Co on robi? Co on robi? Gdzie on w ogóle jest? Chyba do mnie idzie. Ja mam pojęcie. Ej, come on, dude! Fuck on, dude.
Oh man. Nie, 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 nie. Chowaj się, chowaj, chowaj, o! O! Boże. Ej, ludziska, mam szczerze mówiąc dylemat. Aha, dobra. Dobra, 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 dobra. Tu mam... Spokojnie. Muszę za tym podążyć, muszę za tym podążać. Niech tu będzie jakaś szczelina. Dobra, biegnę prosto, prosto, prosto. Jest, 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 jest! Jest, mamy dziurę. O, tak. Dobra. Nie widzę nic. Coś nie widzę go. Czy jestem bezpieczny? Nie, nie. Co to jest? Dobra, biegniemy. Nie wiem, biegniemy, nie biegniemy. What the fuck? Ty, bo on dalej zieje. Ja pitole, nie gadam, że takie utrudnienie tutaj dali. Co się stało? Nie mam pojęcia. Gdzie ja jestem? Nie patrzy na mnie. Dobra, wiedziałem, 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 wiedziałem. Jest mega źle. What the fuck? Nie! Oh my god! Szczerze mówiąc, według mnie to jest najgorsze, co może być. Ja tu nic nie widzę! Jest, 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 jest! Oh, jest! I co? I co teraz? I co? I widzę. O man, aż brzydki! To było jedyne takie coś. Jezu, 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 Jezu. O cholera. Ej. Czemu tu jest tak ciemno? Ja nic nie widzę, what the fuck?
O! <laughs> To była skrytka, ja pitole, nie. Wow! Dobra, widzę to. Dobra, jak to działa, jak to działa, jak to działa? A, to znowu wraca. Dobra. Dobra, teraz to przeleci. I biegniemy za tym. Dawaj, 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 dawaj. Jest, mamy, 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 nice. Dobra, tu poleci. Biegniemy, biegniemy, biegniemy. Dawaj, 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 dawaj! Tu coś mamy. Nie wiem co. Nie, co się dzieje, no? Ja pitole! Przepraszam, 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 przepraszam. Dobra, interakcja jakaś.
Father, it's today.
Co dzisiaj?
I know.
Ała, mój palec.
I'm going to see her. Take care of the house while I'm gone.
<laughs>
Did you get anything for James? It's his day too.
I
Czy my...
had to buy something for your mother.
O co ci chodzi?
That's all I could afford.
To czy kwiatki? Ty, nagle go nie ma. Ja pitola, to nie wiem. Nie lubię czegoś takiego. Czułem się tak. Oh man, co to jest? Nie mam pojęcia, co to jest, bo to jest tak jakoś... Nie mam pojęcia, co to jest. Naprawdę, nie mam pojęcia, co to jest, bo tak coś ciemno, że tu nic nie widzę. Dobra, mamy kwiatki. Dobra, laczka sztuczka, to zawsze działa. Zgasimy światło. To też mi nic nie dzieje. Ej, to jest za ciemno. Aha, to jest drabina. LOL, lol, to jest drabina. <laughs> Ale naprawdę to jest tak ciemno, że nic nie widzę. Nienawidzę czegoś takiego. O, w końcu jest jakoś jaśniej. A myślałem, że to na samym początku lampa mi przeszkadza, po prostu. Jednak tak nie było. W ogóle gdzie my znowu jesteśmy? Oh man, mamy następną tą. Czwarta już. Ja pitole.
Please.
Help me.
What the fuck?
It hurts.
UFO?
It hurts. I can't take it
What the fuck?
anymore. Make it stop.
Nie ma sprawy, mordo.
Come on. There's nothing left for us here.
It hurts. It
No ja bym ci, mordo, pomógł, wiesz, no.
hurts.
Tylko nie wiem jak. Niestety, wybacz, wrócę po ciebie wkrótce.
It hurts.
Okej.
Is it over?
Jaki znowu koniec?
No, Mr. Hardy. It's only just beginning.
Jest! I patrzcie, gdzie znowu jesteśmy. Jezu, jak niedawno to nie było w tym pięknym pomieszczeniu. Dziękuję, mamy kolejny...
My spirits, as in a dream, are all bound up. My father's loss, the weakness which I feel.
Dobra, i co tu mamy ciekawego? Ostatnio mieliśmy ośmiornicę, jak pamiętam. Teraz mamy takie latarnie. I jak widzę, to jest chyba i dopiero pierwsza kaseta, która jest taka płynna, tak mi się zdaje. A mamy kluczyk? Ej, nie mamy klucza. Co tu się dzieje? Bo teraz klucza nie mamy. Zawsze były klucze. Zawsze były klucze. Czy będzie ładowanie? Nie ma ładowania. Również. What the fuck?
Breathe.
Nie! Co? Ludzie. Ludzie. <laughs> Miało być ładowanie i wyszło inne ładowanie. <laughs> Ale to jest cudowne. Nie będę tego ukrywał. <laughs> What the fuck? Gdzie ja jestem? Co to za jakieś dziwne, porąbane pomieszczenie, co? What the fuck? Gdzie ja jestem? What? What? To jest... Co? Co? Tak to się zmieniło? Tak to się zmieniło? Ja pierdzielę. Naprawdę? Łapa!
Dobra. Mamy, jak widzę, 1, 2, 4, więc wychodzi na to, że ominąłem niestety jedno. A ja, wyłącz się. Ajajaj, to trochę kiepsko. Jak pamiętam, dwójka była z tym chłopcem, to zobaczmy czwórkę.
Tell me, James, do you like sitting here in the park?
I don't know.
You don't know?
Co ten chłopak?
I think I do.
<laughs>
Out here, I could be anyone.
Truly? You can be anyone you want?
I think I don't need to be. I can play anyone I want.
<laughs> Uuu, ale to było takie, można powiedzieć, że delikatne. Nie będę tego ukrywał. Okej, co tu jeszcze mamy ciekawego? O co, nie wiem ciągle, o co chodzi tutaj z tą łamigłówką na literki. Bo mi ciągle wychodzi słowo dostać. Co? Idź na całość, niech zakrwawi ci serce. Myślę, że tym razem nie będzie kolorowo. <laughs> Dobra, i co tu mamy, co mamy ciekawego? Co będą teraz mi mówili ciekawego odnośnie mojego dzieła? Co się dzieje? Podobno nie było ci na planie. Co? Nigdy nie mogli ci znaleźć. Mimo to reżyser wydaje się być zadowolony. Czy już wie dlaczego? Nie wiem, co o tym sądzić. Mam nadzieję, że wszystko w porządku, twój przyjaciel agent. Ej, przed chwilą było, jak pamiętam, jak byliśmy tutaj ostatnim razem, było tak: Laczek, gdzieś te do cholery jest. A tutaj, wyrąbane to wszystko. Jak widzimy, ominąłem aż dwie. Oj, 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 oj. Dobra. Okej, co my tutaj mamy? No, tak mi się zdawało. Ej, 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 patrzcie na to. Twarz jest rozmazana. Twarz jest rozmazana. Dlaczego twarz jest rozmazana? Szczerze, nie mam pojęcia. I jeszcze jedno. Okej. Czy mi się wydaje, że to jest ta sama osoba? Okej, co tu jeszcze mamy ciekawego? O, man, wchodzimy do łazienki! Ostatnio to były ryby, jak pamiętam. Tutaj były ryby, co nie? To mamy wszędzie kwiatki. <laughs> Dobra. Co to za dziwne pomieszczenie? Dobra, co jeszcze tutaj mieliśmy? Możemy wejść na górę. Więc wchodzimy na górę. Jak pamiętamy, mieliśmy to. Tą lunetę. Co mamy ciekawego teraz? O, man, mamy statek! Kolejny statek mamy, patrzcie na to, patrzcie na to. Gdzie jesteś? Tu. Gdzie tu jest?
Czy coś się z nim stanie, czy nie? Bo jak widzę, tak trochę się topi. Z tej strony nic nie mamy. Postanowię jakoś się przypatrzyć lepiej. No, no, no. <laughs> Dobra. I tutaj chyba już nic nie mam. Na niebie może coś będzie. Okej. Myślałem, że coś ciekawszego. Ja pitole, stało się. Zacząłem omijać kolejne obrazy. Ominąłem aż dwa. Ajajaj, laczek, coś się z tym stało. Mi się zdaje, że to będzie chyba ostatni akt, bo tutaj mamy tylko 3, 4. Myślę, że to będzie chyba koniec. Tak mi się zdaje, ale nie chcę tak mówić. Ja nie chcę tego odczuwać, że to będzie koniec. Dobra, i teraz poznamy nową dawkę przyjemności. Czy ona będzie na pewno taka przyjemna, jak myślimy, czy jednak nie? <laughs> Laczek, co ty w ogóle gadasz? <laughs> Okej. Co mamy tę postać? Ona chyba się pojawia w każdym filmie, tak mi się zdaje.
There shall be a vast shout.
Co to jest?
And then a vaster silence.
Większa cisza. No nie, czyli nic mnie nie będzie straszyło, to bardzo dobrze. No. Aha, <laughs> to jest ta cisza. I co to wszystko? Braid. Nie mam pojęcia, co to jest braid. No w ogóle takie słowo pierwszy raz w życiu widzę. Ty, man, what the fuck? Co tu się dzieje? Nagrałem jakiś list, przeczytamy go. Zbuduj postać, punkt zwrotny. Krok w tył, weź głęboki oddech, pamiętaj. Momenty, które zmieniają życie, przekreślone. Blizny je definiują. Czekaj. Bo ostatnim razem tu była skrytka, pamiętacie? Wchodziliśmy na dół. Czekajcie, przeczytam sobie jeszcze raz, ten tekst. Zbuduj postać. Kurde, ja trochę tego nie zrozumiem z tymi trochę z bliznami, nie wiem jakby tego określić. I mamy znowu pomieszczenie jakieś zupełnie nowe. Ajajaj. Ja nie tego naprawdę, totalnie nienawidzę tego. Ale mamy kolejny tekst, jesteśmy blisko, czuję to. Nie mam miejsca na wątpliwości, żadnego wahania, tylko wola niezłomna, tylko tyle mamy, tylko tym jesteśmy ostatecznie. I co to tyle?
Co tu się stało? Nie, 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 nie. Okej, tu mamy pustkę, taką totalną pustkę. Nic się nie dzieje w tym pomieszczeniu. Mamy schody, po które mogę wejść. Odrobinkę, ale po co? W jakim celu? Może coś tu będzie? Aha, bliżej sufit będzie nas, ale jednak nie o to chodziło wszystkim. Kolejny tekst. Yes! Starszy oficer ochronny, cała załoga. Uwaga, gapowicze na pokładzie, dwoje z nich najprawdopodobniej dzieci, widziano na dolnych pokładach w pobliżu ładowni. No coś tam było, prawda? Z tymi chyba szczurami, to do takiego, to coś tam padło. Kurde, dlaczego ziewam? Ja pitole, co się ze mną dzieje? Nie wiem. <laughs> Wzywam wszystkich dyspozycyjnych członków załogi do poszukiwania chłopca i dziewczynki przybywających na pokładzie bez opieki, mając jak najszybciej pochwyceni. Pewnie się zastanawiacie, Laczek, skoro ziewasz, to która jest godzina u ciebie? Aktualnie 2:40. <laughs> Laczek, bo na pewno, że wybieram mega takie fajne pory dla nagrywania odcinków, nie będę tego ukrywał. Okej, to oh man! Ludziska, powiem wam taką pewną rzecz, bo jak wiadomo, jestem facetem, czyli oznacza, że w kuchni jestem taki mało sprytny, co nie? Tu mamy durszlak. I przeważnie było tak, jak się odsadza kartofle, to się jakoś tam przechyla ten garnek, prawda, tam do góry nogami, hehe, woda sobie wypływa, ale ze względu takiego, że jestem taką tępą osobą, nie potrafię tego robić, no bo przeważnie coś się stanie, że mi ta pokrywa po prostu wyleci, wszystkie ziemniaki wylecą. Po prostu wylewam wszystko do durszlaka, potem wrzucam wszystko z powrotem do garnka i mam po prostu ziemniaki odsadzone. <laughs> Pamiętacie, laczek edition, kitchen, czas i te sprawy. No. No i to chyba tyle, tak mi się zdaje. Tutaj widzę w tym pomieszczeniu nic się takiego ciekawego nie dzieje. O, mamy kolejny obraz!
Are you not afraid of death?
Nie.
Some people believe in nothing, and so they live for nothing. To live without belief is more terrible than dying.
Takie można powiedzieć ciekawe, a nie ciekawe. <laughs> Dobra, ludziska, i można powiedzieć, że z tym akcentem kartofli, ziemniaków będę się z wami żegnał przy tych drzwiach. Jak myślicie, co będzie za tymi drzwiami? Jak myślicie? Pewnie chcecie coś zobaczyć. Ale, hola, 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 nie powiem wam. Zobaczycie to dopiero w następnym odcinku, więc dziękuję ślicznie za uwagę. Z mojej strony to wszystko. No i oczywiście do usłyszenia. Jest Laczek, nawet jąka się do usłyszenia w następnym odcineczku. Strzała! A nie, zapomniałem o najważniejszym. Łapkujcie taki piękny prostokącik. Strzała. <laughs> Laczek coś ci zrobił. Taki film na samym końcu. Ajajajajaj, co Laczek z tobą będzie?